Dzień doberek. Dzisiaj materiał głównie dedykowany dla rodziców, bo też sporo takich sytuacji jest, sporo mam o to zapytań. Skolioza u dziecka. Czy jest czym się przejmować, czy jest czym się martwić, jak pracować z taką skoliozą. Bardziej temat teoretyczny dzisiaj niż praktyczny, ponieważ ta praktyka musi być indywidualnie dopasowywana. Jeżeli chodzi o praktyczne rozwiązania, to one powinny być wszystkie dopasowywane w oparciu o dokładne badanie. A jakie to badanie, jak to wszystko zrobić, o tym z tego materiału się dowiecie. No i zazwyczaj jak sytuacja wygląda, to na przykład możesz zauważyć u swojej pociechy podczas higieny, podczas kąpieli, że nagle jakoś jedna noga jest ustawiona jakby wyżej, drugie biodro ustawione niżej, albo są jakieś krzywe łopatki, jedna łopatka odstaje, albo dziecko dziwnie się układa. Nierzadko podczas jakiegoś spontanicznego badania lekarskiego, bo dziecko na przykład jest przeziębione, kicha, lekarz osłuchuje i widzi, że jest delikatnie skręcony kręgosłup. Są wykonywane te wszystkie bilanse, czterolatka, pięciolatka, dziewięciolatka, gdzie też może wyjść, że kościec twojego dziecka jest ustawiony nie do końca tak, jak być ustawiony powinien. No i co z tym zrobić, jak z taką skoliozą pracować? A po pierwsze zacznijmy sobie od tego, od genezy. Jak taka skolioza się zaczyna i dlaczego się zaczyna. Skolioza ma bardzo, bardzo wiele podłoży i nierzadko w podręcznikach medycznych jest zawarte takie stwierdzenie, że skoliozy zazwyczaj są idiopatyczne, czyli nie mają jednej konkretnej przyczyny. To jest duże uproszczenie, ponieważ każda choroba ma jakąś przyczynę, tylko ta przyczyna nie została w wyniku powtarzalnych badań jednoznacznie, jednotorowo potwierdzona. Dlatego przyczyn skoliozy może być bardzo, bardzo dużo. Wracając wstecz, tak historycznie, zazwyczaj skolioza była powiązana z chorobą, która nazywa się krzywica. I de facto w początkach XX wieku, w połowie XX wieku i w krajach, gdzie zapotrzebowanie na składniki odżywcze było zaspokojone, w zasadzie dieta była zbilansowana, mieliśmy co jeść, ta krzywica praktycznie została już zażegnana. Teraz krzywica dotyczy w większości środowisk, w większości populacji osób, gdzie mamy pewne niedobory żywieniowe. Jednak trzeba popatrzeć na to troszeczkę szerzej w dzisiejszych czasach, ponieważ bardzo otwarcie już zaczyna się tym mówić, że jedzenie, które możemy dostać z półek sklepowych, jest coraz mniej bogate w substancje odżywcze, w zasadzie coraz skromniej to jedzenie, mimo tego, że ono ma dużą objętość, coraz skromniej nas żywi. Więc znowu mogą wrócić takie sytuacje, że twoje dziecko może mieć niedobory witaminy D, które powoduje zaburzenia w gospodarce hormonalnej, które wpływa na zaburzenia w gospodarce kostnej. Kości nie kostnieją tak jak powinny, kości nie rozwijają się tak jak powinny, zaczynają zwyczajnie rosnąć krzywo i z tego powodu twoje dziecko może mieć krzywy kręgosłup. Dlatego pierwsza kwestia to zbadać dietę swojego dziecka i zbadać, czy dziecko ma odpowiedni poziom witaminy D I również innych substancji odżywczych. Warto wtedy porozmawiać z kumatym dietetykiem, bo nierzadko skolioza może być zaleczona poprzez dietę. I to jest taka pierwsza ważna kwestia. Z punktu widzenia fizjoterapeuty zazwyczaj skolioza wynika z wiotkości, ze słabości układu mięśniowego. I kiedy rodzice zatroskani o los swojego dziecka przychodzą do mnie z tym dzieckiem, zazwyczaj okazuje się, że dzieci, które są dotknięte tą skoliozą, szczególnie te w młodszym wieku, to dzieci, które raczej unikają wysiłku fizycznego, które są dotknięte tą małą ilością wysiłku, czyli hipokinezją, one zazwyczaj są takie pogarbione, powyginane, powykręcane z jednego prostego wniosku. Brakuje tym dzieciom takiego odpowiedniego napięcia. To się ładnie w roślinach nazywa turgor bodajże, u ludzi tonus mięśniowy, to napięcie, które potrzebuje i wspiera nasz kościec. Im więcej siedzę, im mniej się ruszam, im mniej przeciwstawiam się grawitacji, tym bardziej będę się wyginać, wykrzywiać. I tak naprawdę podstawowym wskazaniem, jeżeli dziecko ma skoliozę, jest zachęcenie tego dziecka do ruchu. Nie chodzi w pierwszej kolejności o ćwiczenia odkręcające, o ćwiczenia, które mają za zadanie przełamywać samą skoliozę, tylko chodzi o to, żeby dziecko zaczęło lepiej się przeciwstawiać sile grawitacji. A jak przeciwstawiać się tej sile grawitacji? W spontaniczny sposób. Każde zdrowe dziecko powinno mieć naturalną chęć ruchu, wspinania się, skakania, zeskakiwania, biegania i właśnie w ten sposób układ mięśniowy i układ kostny dostaje ten konieczny bodziec do właściwego rozwoju, do rozwoju we właściwym kierunku. Im więcej twoje dziecko siedzi, im więcej twoje dziecko jest takie pogarbione, powyginane, powychylane we wszystkie strony, tym gorszy tonus i tym gorszy bodziec do rozwoju kości. A teraz pamiętajmy o jednym, co jest bardzo istotne. Jako rodzice bardzo często troszczycie się bardzo mocno o los swoich dzieci i byście tym dzieciom oddali wszystko, żeby one były tylko zdrowe. Musicie na to popatrzeć inaczej. Przykład idzie z góry. I te pogarbione, pokrzywione dzieci są dziećmi pogarbionych, pokrzywionych rodziców. Więc jeżeli jesteś rodzicem, to po pierwsze ty popraw swoją sylwetkę, popraw swój typ życia, zacznij się ruszać, zacznij biegać. Twoje dziecko to dostrzeże, będzie się chciało z tobą bawić, naśladować cię i wtedy najprościej jest zadbać o odpowiedni poziom ruchowy swojego dziecka. Ćwicz z dzieckiem, ćwicz samemu, dziecko do ciebie po czasie przyjdzie i będzie chciało robić to, co ty, bo jesteś dla niego największym wzorem i największym autorytetem. I to jest w tym wszystkim fajne, że jeżeli my będziemy w dobrej formie, to nasze dzieci, patrząc na nas, też będą dorastały w tej dobrej formie. Więc pamiętajcie, hipokinezja to jest najważniejsza sprawa. Poprawić tonus mięśniowy. Ale nie zawsze sama poprawa tonusu mięśniowego będzie okazywała się pomocna i pożyteczna. Nierzadko na skoliozę mogą wpływać wady zmysłów, wady wzroku chociażby. Dziecko trafia do szkoły i zaczyna uczyć się pisać. Nawet już w przedszkolu dzieci rysują szlaczki. Teraz jeżeli jedno oko działa źle w stosunku do drugiego oka, mogę starać się dziwnie wykrzywiać, żeby widzieć, co ja piszę, co ja maluję i zaczynam pisać krzywo i siedzę w taki sposób.
Wady wzroku, takie chociażby jak astygmatyzm albo osłabienie widzenia w jednym oku, mogą wymuszać pewną rotację odcinka szyjnego, która będzie wtórnie kompensowana w odcinku piersiowym, odcinku lędźwiowym. I często wady wzroku mogą mieć wpływ na samą skoliozę, więc często mówię rodzicom, którzy z takimi dziećmi trafiają, że oprócz ćwiczeń powinniście pójść do okulisty i zadbać o naprostowanie, w cudzysłowie, oczu. Wady słuchu. Jeżeli dziecko ma niedosłuch na jedno ucho i cały czas skręca jedną głowę w jedną stronę, żeby słyszeć, również takie historie mogą wpływać na wady postawy. Pamiętajmy, że zmysły nakierowują nas na to, jak mamy się zachowywać w przestrzeni, w środowisku, więc jeżeli te zmysły działają wadliwie, to nasze działanie i nasza postawa również będzie wadliwa. Sprawa kolejna, którą trzeba odhaczyć, którą trzeba zbadać, to wszystkie choroby przewlekłe. Zazwyczaj jako troskliwy rodzic doskonale wiesz, na co choruje twoje dziecko i z jakimi lekarzami się konsultujesz, ale mało kto zwraca uwagę na to, że na przykład stany zapalne żołądka, problemy z jelitami, problemy z płucami, z oskrzelami, z układem oddechowym mogą prowadzić do występowania skolioz. Chory narząd wewnętrzny ulega naprężeniu, a trzeba pamiętać, że narządy wewnętrzne podwieszają się do kręgosłupa, na kręgosłupie więzadłami. Więc teraz, kiedy na przykład dziecko ma pasożyty, na przykład ma problemy z wątrobą, ta wątroba jako sam narząd będzie delikatnie ściśnięta, ściągnięta i usztywniona. A takie usztywnienie może powodować zaburzenia pracy przepony, może powodować torsję, czyli takie wykręcanie w obrębie kręgosłupa. Nierzadko dzieci doświadczają, mają tą skoliozę, zaczyna się cała skolioza od na przykład chorób układu oddechowego, zapalenie płuc, problemy z oddechem, astma. To są takie dolegliwości, które poprzez nieprawidłowości w oddechu mogą się generować różne formy rotacji żeber, a daje rotacji samego kręgosłupa. Zdarzają się takie sytuacje również, że dziecko doświadczyło urazu, zwichnięcia kostki, uszkodzenia kolana, upadło, stłukło jakiś mięsień i w wyniku tego stłuczenia doszło do napięcia w tkankach w układzie mięśniowym, mięśniowo-szkieletowym. I generalnie takie nieusunięte napięcie, jeżeli dziecko zaczyna lekko utykać, zaczyna krzywo oddychać, bo walnęło gdzieś tam plecami, bo coś szarpnęło, mogą również wpływać na wyniknięcie ostatecznie wady kręgosłupa. Pamiętajmy, że te wady kręgosłupa to w zasadzie wada całego organizmu. Jeżeli mam krzywy kręgosłup, to również w obrębie samych narządów wewnętrznych pojawiają się pewne napięcia. Same narządy wewnętrzne mają ograniczoną przestrzeń do odpowiedniego bytowania, do odpowiedniej funkcji, czyli one nie mogą odpowiednio się ślizgać, nie mogą odpowiednio się kurczyć, rozkurczać i wtedy taka skolioza może doprowadzać do wielu wad. Więc generalnie skolioza jest dosyć poważną dolegliwością, która jeżeli będzie się pogłębiała i nie będzie leczona, może ostatecznie wpływać nie tylko na krzywy kościec, ale na złą pracę płuc, na złą pracę serca, nawet na takie dolegliwości jak problemy pęcherza moczowego, zaburzenia pracy jelit i tak dalej. Więc pamiętajmy o to, że sama skolioza może się zaczynać od niezaleczonych chorób przewlekłych, stanów zapalnych w obrębie narządów wewnętrznych, ale dwa, wtórnie ona może wpływać na gorszą funkcję tych narządów.
I teraz to może zabrzmieć dla części dziwne, ale to jest fakt. Ja to widzę coraz częściej, jeżeli chodzi o dzieci, które są przyprowadzane przez rodziców. Psychosomatyka, moi drodzy. Oprócz tych wszystkich fizycznych dolegliwości są również dolegliwości psychiczne, które mogą wpływać na to, że stajemy się krzywi. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o skoliozę, to przede wszystkim na skoliozę mają wpływy konflikty wewnętrzne. Dziecko to mały, dorosły człowiek, tak można by powiedzieć, tylko człowiek, który ma problemy z materializacją własnych uczuć i dziecko ma to do siebie, że wiele wrażeń, wiele uczuć, wiele emocji będzie kumulowało w sobie i nie dawało oznak na zewnątrz. Generalnie chodzi o konflikty wewnętrzne. Bardzo często chodzi o sytuację między rodzicami. Jeżeli rodzice cały czas się kłócą, rodzice się rozwiedli, opieka nad dzieckiem wymaga tego, żeby dziecko czasem zdecydowało się, czy woli mamusię, czy tatusia. Nakazują coś rodzice dziecku, czego dziecko nie chce robić. Takie konflikty wewnętrzne, że coś muszę, a ja nie chcę, coś powinienem, a ja tego nie lubię, mogą wpływać na to, że w wyniku tych procesów myślowych, tej walki we własnym umyśle, będą się pojawiały napięcia w ciele, które bardzo często będą nas wykręcały. To trochę tak przenośni by można przekazać, że tatuś mnie ciągnie w tą stronę, ja bym wolał do mamusi. I zaczyna się pojawiać taka skolioza. Część z Was może się z tego zaśmiać i włożyć to między bajki, a ludzie światli i świadomi mają wiedzę na ten temat, jak mocno psychika i nasze myśli kształtują nasze ciało. I zazwyczaj, kiedy widzę jakieś problemy takie skoliotyczne u dzieci, bardzo często są to konflikty wewnętrzne, które są gdzieś głęboko zakorzenione. Więc po prostu, jeżeli poprawimy temu dziecku komfort bytowania i ta sytuacja rodzinna będzie bardziej ustalona, dziecko będzie się czuło bezpieczne, zaopiekowane, zadbane, to też bardzo istotny czynnik, który będzie wpływał na to, że ta skolioza może zanikać. No i teraz kwestia taka, ja już podałem genezę. Jeżeli znamy genezę i wiemy, skąd coś się bierze, to łatwo jest to zaleczyć, łatwo jest na to wpłynąć. Ale jak pracować z dzieckiem, jak działać z dzieckiem, żeby generalnie tą skoliozę cofać, albo przynajmniej stabilizować ten stan, w którym dane dziecko jest. Do niedawna podstawą leczenia skolioz były gorsety, czyli dziecko wkładało się na 23 albo jeszcze najlepiej trochę dłużej godziny na dobę w takie konkretne ułożenie, w taką kamizelkę, kaftan, który mocno opatulało jakieś żebra, które miały restrykcje. Dziecko mogło stać i oddychać tylko w jeden konkretny sposób. I w zasadzie trochę to, ja zawsze mówię w przenośni żartobliwie, polegało na prostowaniu jakiegoś pnącza, które rośnie krzywo, damy patyk, urośnie prosto. Człowiek ma bardziej skomplikowany i złożony układ nerwowy niż roślina i nie da się człowieka wyprostować patyczkiem tak samo jak pnącze fasoli, które miałoby rosnąć ku górze. Dlatego kwestia wygląda tak, że podstawą rehabilitacji w dzisiejszych czasach, kiedy terapeuci już są coraz bardziej światli, coraz bardziej to rozumieją, są ruchy i generalnie jest po pierwsze budowanie mobilności.
Praca ze skoliozą nie polega tylko na tym, że jeżeli mam łuk w lewo, to ja muszę wyginać lędźwia w prawo, a klatkę piersiową odginać w lewo i wtedy wszystko mi się ładnie naprostuje. Jeżeli mam wygięty kręgosłup w lewo, to powinienem pracować ze skrętami i w lewą, i w prawą stronę. Jedne skręty będą łatwiejsze, drugie skręty będą trudniejsze, jedne skłony wyjdą mi lepiej, skłony w przeciwną stronę wyjdą mi gorzej, ale dzięki ćwiczeniom bodźcuję tkanki miękkie, wpływam na układ nerwowy i przede wszystkim wpływam na recepcję, na postrzeganie przez mój mózg mojej postawy ciała. Więc chodzi o ćwiczenia rozciągające, które będą polegały na wykonaniu wszystkich skłonów, wszystkich możliwych skrętów, czy to nogami, czy to klatką piersiową, czy to szyją, czy to łopatkami. I tutaj dobrzy terapeuci i co najważniejsze dobrzy trenerzy personalni mają bardzo dużo kompetencji, mają bardzo dużo ciekawych ćwiczeń, które będą w stanie się tej skoliozie przeciwstawiać. Czyli po pierwsze, trzeba zrobić elastyczność w obrębie samych tkanek, żeby te tkanki mogły się później, wtórnie do zbudowania tej elastyczności odkształcać. Nie chodzi o to, żeby krzywego człowieka w lewo wygiąć w prawo, utrzymać go w tej pozycji i on się wtedy naprostuje. Tak ludzkie ciało nie działa. Jesteś wygięty w lewo, wyginaj się w prawo, wyginaj się w lewo, w obie strony. Twój układ nerwowy zawsze dąży do równowagi, więc będzie wtedy, jeżeli skłon w lewo i skłon w prawo będzie podobny, to kręgosłup będzie na pewno prostszy. Więc to pierwsza kwestia, zbudowanie ruchomości do skłonów i do rotacji, bo skolioza właśnie tym jest. Skolioza jest takim skrętoskłonem kręgosłupa w jedną stronę i zazwyczaj te wszystkie asymetrie są później rozkładane i wyżej, i niżej. Sprawa kolejna i podstawowa to wzmocnienie siły mięśniowej, wzmocnienie tego tonusu. I tutaj najlepiej działają ćwiczenia wykonywane jednonóż i jednorącz. W zależności od tego, jak dojrzałe, jak dorosłe jest twoje dziecko, ile ma lat, ćwiczenia z młodymi, z małymi dziećmi są wykonywane w zasadzie zazwyczaj w formie zabawy, czyli stój na jednej nodze, podpieraj się na jednej ręce i na jednej nodze, chodź na czworaka, chodź tyłem na raka i takie różne zadania, które tak naprawdę stanowią trening siłowy z własną masą ciała. I chodzi o to asymetryczne, jednostronne, potem drugostronne, jednostronne, drugostronne, unilateralne, naprzemienne napinanie mięśni. I zazwyczaj sytuacja wygląda tak, że jedna połowa ciała w jakimś ruchu będzie słabsza, druga połowa będzie silniejsza i wyrównywanie tych asymetrii, wyrównywanie tych różnic będzie prowadziło do poprawy siły mięśniowej, więc ostatecznie będzie wpływało na lepsze podparcie samego kręgosłupa. Więc u młodszych dzieci robi się to poprzez zabawę. Jeżeli twoje dziecko jest nastolatkiem i chcesz przeciwdziałać skoliozie, która już wyniknęła albo teraz zaczyna wynikać, trening siłowy oporowy, czyli już podnoszenie ciężarów, hantli, gum, piłek lekarskich, to robi świetną robotę i tak naprawdę chciałbym tutaj rozwiać pewien bardzo istotny mit, że jeżeli mam krzywy kręgosłup, to nie powinienem niczego dźwigać stojąc, niczego nie powinienem dźwigać osiowo. To dźwiganie osiowe jest właśnie najistotniejsze, a nie najgorsze. Tak jak Wam powiedziałem na początku, skolioza przede wszystkim to nie wygięcie, nie rotacja, o tym już mówiłem wcześniej, tylko słabość i w zasadzie takie ściśnięcie się samego kręgosłupa. Więc pierwszym bodźcem, jeżeli mam skoliozę, powinno być ciach, zareagowanie przeciwko grawitacji, wydłużenie się samego kręgosłupa. A jak najprościej wydłużyć kręgosłup? Obciążyć go i zachęcić go w ten sposób do zwiększenia napięcia wszystkich tkanek, tak żeby ten kręgosłup się zrobił bardziej sprężysty, żeby bardziej zaczął pracować. Więc kiedy wczytacie się w biografię wielu sportowców, na przykład Usain Bolt bodajże, tak trafił na treningi lekkiej atletyki właśnie. Miał skoliozę, coś z tym trzeba było zrobić, zaczął biegać. Generalnie cały czas ten człowiek ma skoliozę, ale już mniejszą, a mało tego jest najszybszy na świecie, więc tak naprawdę pamiętajcie o jednym. Jeżeli twoje dziecko ma skoliozę, ono nie jest ciężko chore. To dziecko ma problem z utrzymaniem symetrii, ale tak naprawdę jeżeli by się dokładnie wczytać w kręgosłup każdego z nas, każdy na którymś poziomie kręgosłupa jakąś mini skoliozę ma. Pójdźcie do lasu i znajdźcie proste pionowo rosnące drzewo. Jest takie piękne powiedzenie, że równowaga nie wymaga symetrii. Balans może w ciele zachodzić dzięki temu, że jestem lekko krzywy w prawo, lekko krzywy w lewo, ale funkcjonalnie jestem w stanie wykonywać wszystkie ruchy, które potrzebuję i nie cierpię na żaden ból. Cały paradygmat leczenia ludzi, wpływu na ludzi mocno się zmienił. Kiedyś i w zasadzie do dzisiaj trochę lekarzom chodzi o to, żeby człowiek był zdrowy w kartotece, czyli zdrowy człowiek to jest ten, który ma prosty kręgosłup. Dlatego często wykonywano takie zabiegi operacyjne, które polegały na wszczepieniu drutu w kręgosłup. No i co? Pięknie, miałem prosty kręgosłup. Ale fakt, że ja się nie mogę zgiąć, ani nie mogę się skręcić w żaden sposób, to już było nieważne. W kartotece jestem prosty, mam zdrowy kręgosłup, jestem wyleczony. Ja dziękuję za takie zdrowie, wolę mieć krzywy kręgosłup, który umożliwi mi skręty i skłony we wszystkie strony, więc będę mógł sobie spokojnie zawiązać buty, będę mógł pójść pograć siatkówkę, popływać, a nie fakt, że mam zdrowy kręgosłup, a niczego w życiu mi nie wolno zrobić. Więc fakt, że mój kręgosłup jest delikatnie wygięty, nie będzie w żaden sposób negatywnie wpływał na moje ciało. Więc powtórzę jeszcze raz, takie dwa filary w budowaniu zdrowej postawy ciała, w redukcji tej skoliozy, to praca na rozciągnięciu mięśni i praca na kurczeniu tych mięśni, czyli trening uelastyczniający i trening oporowy. Bardzo ważna sytuacja, pamiętajcie, że chcemy ciało doprowadzać do stanu równowagi, czyli chcemy wykonywać wszystkie ćwiczenia na obie strony. Nie ćwiczę tylko jednej połowy ciała, zawsze ćwiczę obie połowy ciała, ale słabsza połowa ciała wyznacza te parametry treningowe, które będzie robiła ta połowa ciała silniejsza. Więc jeżeli słabszą ręką zrobię 5 przyciągnięć gumą, to silniejszą nie robię 15, robię też tylko 5. I wtedy wszystko będzie działało dobrze, ale te wszystkie informacje, które teraz przekazałem, są dobrym terapeutą dziecięcym i dobrym trenerom, którzy mają doświadczenie w pracy z dziećmi, w prostowaniu, znane. Więc tu nie chcę się zagłębić, ale zawsze dobrze, żeby rodzic takie krok myślenia terapeuty zweryfikował. Dzięki tym informacjom będziecie w stanie zweryfikować takie informacje, czy ten specjalista, do którego się udacie, jest tą osobą, z którą faktycznie Wam zależy, żeby współpracować. Kolejna bardzo istotna kwestia to jak często pracować z dzieckiem, które ma skoliozę. Pamiętajcie o jednym. Pójście na dwie terapie w tygodniu, albo nie daj Boże jedną terapię w tygodniu, to jest dużo, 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 dużo za mało. Dziecko, które ma problem z kręgosłupem, ale de facto każde dziecko, nawet najzdrowsze, powinno się ruszać i ćwiczyć codziennie. I tak jak powiedziałem wcześniej, dziecko powinno mieć naturalną potrzebę ruchu, więc naturalnie powinno biegać, skakać, kucać, przetaczać się i wtedy wszystko będzie w porządku. Jeżeli wasze dziecko z jakiegoś powodu tego nie chce robić, prawdopodobnie, tak jak powiedziałem wcześniej, wy tego nie chcecie robić, a ono was naśladuje, jest waszą małą kopią i będzie takim samym garbusem jak wy, więc <laughs> musicie się za to zabrać, za własne ciało, wtedy dziecko pójdzie też do przodu. Ale kwestia kolejna, rehabilitacja musi być ustawiczna. Oprócz tego, że jesteście 2 albo 3 razy w tygodniu na terapii, bo wiadomo, że jest to kosztochłonne, jest to czasochłonne i nie każdy może sobie pozwolić, żeby 2 razy dziennie rehabilitować własne dziecko. Wy musicie być terapeutami własnego dziecka, więc dobry trener, dobry terapeuta będzie dawał zadania domowe, które dziecko powinno realizować. Najprostszy sposób realizacji zadań domowych przez dziecko? Ćwiczcie z dzieckiem. I wtedy to dziecko chętnie będzie chciało robić to, co wy. To będzie też fajna kotwica, taka fajna okoliczność do budowania więzi z dzieckiem, robienia czegoś razem. A im więcej robimy razem, tym lepszy mamy kontakt, lepiej się bawimy. I de facto o tutaj chodzi, żeby z tym dzieckiem spędzić dużo czasu, żeby się nim zaopiekować, zadbać o nie, pobawić się z nim, bo o to mu chodzi. Im ono będzie bardziej ruchowo, dietetycznie, ale też emocjonalnie zadbane, tym mniejsza szansa, że będzie krzywe. Co jeżeli twoje dziecko już tą skoliozę ma i ona jest zaawansowana? Te same wskazania, które powiedziałem, które w zasadzie przy pierwszym kontakcie z lekarzem i przy diagnozie choroby trzeba wprowadzać w życie, to te same zalecenia trzeba też wprowadzać w życie, kiedy twoje dziecko już tą skoliozę ma. Być może ono nie będzie przez proces terapii idealnie proste, ale na pewno wróci do takiego stanu, gdzie skolioza nie będzie się już pogłębiała. Mało tego, jest możliwość uwstecznienia tej skoliozy. Czy mogę swoje dziecko wyleczyć na 100%, żeby krzywe plecy były proste? Da się to zrobić, ale nie zawsze to się zdarza i kluczem, tak jak Wam powiedziałem, nie jest przywrócenie kręgosłupa do idealnej pionowej pozycji. Kluczem jest poprawa stanu funkcjonalnego, poprawa siły, wytrzymałości, elastyczności, bo mogę ruszać się efektywnie z krzywymi plecami. Da się to zrobić, po prostu układ mięśniowy rozwinie się trochę asymetrycznie, będzie podpierał te łuki, ale człowiek będzie sprawny. Chodzi o to, żeby być sprawnym i zdrowym, a nie tylko i wyłącznie mieć prosty kręgosłup. I ta myśl niech Wam przyświeca. Generalnie, jeżeli bardzo rozpamiętujecie i przeżywacie fakt, że wasze dziecko ma skoliozę, pocieszcie się tym, że to nie jest najgorsza choroba świata i moglibyście mieć dużo większy problem zdrowotny ze swoim dzieckiem. Więc zacznijcie z nim ćwiczyć, podpierajcie odpowiednio układ ruchu, zadbajcie o dietę, zadbajcie o emocje i wtedy ten problem powinien zostać trwale zredukowany, a czego Wam bardzo życzę, nawet usunięty.
Mam nadzieję, że ten wywód wielu rodzicom trochę otworzy oczy na to, jak z danym dzieckiem pracować i jak zadbać o zdrową i bezpieczną przyszłość dla waszej pociechy. Więcej treściwej i skondensowanej wiedzy na Health Platform Online i tam Was serdecznie zapraszam. A dzisiaj dziękuję Wam za uwagę, życzę miłego treningu z Waszymi pociechami i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was, Marek Purczyński.